Witajcie wszyscy w kuchni Marioli. Dzisiaj wspólnie przygotujemy warstwową sałatkę kijowską. Bardzo smaczną, z jajkiem, tuńczykiem i serem. Bardzo szybka w przygotowaniu. Zapraszam na krótki filmik i do wspólnego gotowania. Moi drodzy, do przygotowania sałatki kijowskiej potrzebujemy około pięć siedem jajek, dwieście trzysta gram tuńczyka w oleju, trzysta gram sera, cebula czerwona, por, majonez, dwie takie nieduże salaterki. Możemy użyć samej cebuli lub samego pora. To zależy, co lubimy. Tuńczyki należy odcedzić na sitku z nadmiaru oleju i troszkę wycisnąć. Przy okazji je rozdrobnimy. Myślę, że tak wystarczy. Żółtka oddzielamy od białek. Białka osobno, żółtka osobno. Będziemy je ścierać na tarce. Białka ścieramy na tarce jarzynowej o dużych oczkach. Muszą być wszystkie starte. Możemy użyć do tego maszynki. Ja wolę zetrzeć je ręcznie. Żółtka ugniatamy widelcem. Muszą być ładnie rozdrobnione. Por przecięłam wzdłuż i umyłam. Teraz pokroimy go drobniutko. Cebulkę również. Wszystkie składniki na sałatkę kijowską mamy już gotowe. Żółtka rozdrobnione, ser starty, cebula por pokrojony, tuńczyk osączony. Teraz będziemy nakładać do salaterek. Na same dno kładziemy od porcję białek. Dociskamy. Na to porcja sera tartego. Dociskamy. Na to porcja tuńczyka. Dociskamy. Teraz majonez. Równo go rozsmarowujemy. Tak. Teraz cebula. Na to ponownie białka. Porcja majonezu. Musimy równo wyrównać. I teraz na sam koniec posypujemy żółtkami. Tak by cały majonez był zasypany.
Moi drodzy, zrobiłam takie małe ozdoby, możemy je zrobić takie, jak uważamy. No ja zrobiłam takie szybkie, bo to jest szybka sałatka. W takim bądź, w każdym bądź razie ona wygląda tak. Chłodzimy ją około dwóch godzin i podajemy. Zapraszam do subskrypcji kanału, również na bloga Kulinarne Fantazje Marioli. Dziękuję za obejrzenie mojego filmiku i zapraszam na kolejne.